Cześć, witam na kanale Infouprawa. Pokazując Wam aktualne zdjęcie z uprawy warzyw z dnia wczorajszego, no chcę poruszyć pewien temat. Temat przymrozków, czyli tego, co na pewno nadejdzie. Według prognoz, które oglądałem dwa trzy dni temu, w wielu miejscach w Polsce miały być dni z temperaturą cztery, sześć, siedem stopni w nocy. Jest to bardzo niska temperatura, bardzo groźna dla warzyw, no i ogólnie dla dalszej ich uprawy. cztery w nocy to przy gruncie okolice zera. Patrząc dzisiaj w najbliższych prognozach, na ten moment już tych temperatur nie widać, tych takich niskich. Prognozy są dosyć dobre, takie wiecie, że będzie dosyć ciepło jednak, ale no trzeba podkreślić, że prognozy jednak są różne, a i tak te przymrozki w no, późniejszym czasie nadejdą. Te temperatury właśnie przyjdą. Jak się do nich przygotować, patrząc na uprawę warzyw? Czy w ogóle da się do nich przygotować? Posłuchajcie. Jeszcze ogłoszenie, że przedłużam promocję na e-booka, na tą wersję elektroniczną do końca września, a o tym dlaczego to opowiem za około dwa trzy dni. No ale mm, zostawmy to teraz. Przymrozki, jeśli wracając, przymrozki są nieuniknione. Przymrozki zniszczą niektóre warzywa. Jakie są to warzywa i czy można coś zrobić, to już mówię. Są to między innymi pomidory, papryki i inne warzywa psiankowate, między innymi też warzywa dyniowate. Różnie może być z innymi warzywami, zależy jakie będą temperatury. Czasami jest tak, że te warzywa padną, a czasami nie. Tak czy siak przed przymrozkami no to trzeba zebrać wszystkie pomidory, zebrać wszystkie papryki i inne wrażliwe warzywa. Można oczywiście też takie rośliny okrywać. No i jeśli jednak chcecie właśnie okrywać warzywa, no to bardzo ważne jest, aby przykryć je wieczorem, a odkryć rano, bo duża wilgotność będzie sprzyjała chorobom i i tak te warzywa wam padną. Jeśli macie warzywa w tunelu, na przykład pomidory, no to jeśli chcecie przedłużyć zbiory, po prostu nie kończyć uprawy teraz, tylko nie wiem, za trzy tygodnie czy coś, no już omijając to, czy to jest chore i tak dalej, no to gdy będą przymrozki, to zamykacie ten tunel, zamykacie szklarnię, wszystkie okna. Robicie to wieczorem. Ważne to jest. I rano koniecznie odkrywacie. Jeśli tego nie zrobicie, jeśli nie odkryjecie, nie, nie otworzycie tych okien, nie otworzycie tych drzwi, to szybko wejdzie choroba. Tutaj ma być przewiew, ma nie być tak dużo wilgoci. Czyli na noc zamykacie, a rano wszystko otwieracie. Gdy jest w prognozach załóżmy te siedem, osiem, dziewięć i tak dalej stopni, to w tym mo- momencie nie polecam zamykania osłon. No chyba że w tym miejscu są dopiero co posiane warzywa, jakieś tam sadzonki czy coś jeszcze dopiero coś posadzone, to wtedy jest to zasadne, aby były wschody szybciej i tak dalej. Tak samo przykrywanie dopiero co wysianych nasion agrowłókniną białą jest teraz zasadne, będą szybsze wschody. Tak tylko o tym teraz wspominam, no bo można jeszcze rozpocząć uprawę niektórych warzyw. Także jeśli jest takie realne ryzyko wystąpienia przymrozków, macie w sumie pewność, że te przymrozki w tym dniu, w tej nocy będą, to zbierzcie wrażliwe warzywa. Pomidory dojrzeją Wam nawet w domu, bez problemu. Możecie też choćby w pomieszczeniu prze-, przezimować krzaki, całe krzaki papryki. No o tym też będzie filmik, bo ja kilka papryk zabiorę do pomieszczenia, no tam będę też robił z tego bonsai, ale to będzie no, na innym filmie. No i mając papryki w, do, w donicach, jeśli by nastąpiły w najbliższym czasie przymrozki, to te donicy przenio-, te, te doniczki przeniosę do tunelu. No a tak jak powiedziałem, później też kilka będzie przenoszonych do domu. No i tak, wiecie, jakieś no marchewki, buraki i tym podobne wa- warzywa będą ze mną aż do zbioru w tym roku, kiedy będę chciał. Pora to sobie troszkę zostawię na polu, no on zimą jeszcze zgrubnie z dwa razy, a przynajmniej większość porów przezimuje. Taki jarmuż, taka brukselka, one jeszcze lepiej smakują, gdy są takie przemrożone. Może też zrobię o tym filmik, które właśnie przetrwają i tak dalej. Tu na, natomiast jest o tych przymrozkach ten. Więc jest grono warzyw, w którym nawet przymrozki, jeszcze chłodniejsze temperatury właśnie sprzyjają. Są też warzywa wieloletnie, jak choćby rabarbar, szczypiorek, szczaw. One sobie bez problemu poradzą. Należy więc swoje działania określić indywidualnie w kontekście danego warzywa, bo różne warzywa są o różnych odpornościach na chłodne temperatury. Podsumowując, rośliny można uchronić przed przymrozkami, okrywając je na przykład agrowłókniną białą, trzymając je w zamkniętym tunelu, zamkniętej szklarni na noc i rano otwierając. Przed przymrozkami należy zebrać arbuzy, bakłażany, ciecierzyce, cukinie, cyklanterę, dynie, fasole, kiwano, melony, miechunkę pomidorową, ogórek gruntowy, ogórek meksykański, ogórek szklarniowy, jeśli nie, zam- nie zamkniemy osłon, paprykę, patisony, pomidory, rodzynek brazylijski, tykwę. Warto zebrać też kalafiora. No też wiecie, to zależy jak mocno są te przymrozki, generalnie no to różnie może być, nie chcę tutaj jednoznacznie twierdzić. Jak będą większe, długotrwałe przymrozki i tak dalej, to oczywiście lista warzyw do zbioru się wtedy zwiększa. Jeśli jeszcze o czymś zapomniałem, to oczywiście napiszcie. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zachęcam do zakupu mojej książki, do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Sprawdźcie, czy macie ten tak zwany dzwoneczek, bo mam informację, że niektórzy jakby odznaczyło im ten dzwoneczek i nie otrzymują powiadomień o moich filmach. Więc to sprawdźcie. Pozdrawiam.